Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Będzie już chyba tydzień od zakupu nowego akumulatora. No i mam pierwsze spostrzeżenia. Ostatnio dużo jeżdżę Mazdą. No i moi drodzy, akumulator póki co, no oczywiście jest nowiutki, spisuje się bardzo dobrze. Tutaj mamy rozruchy na przykład dwa. Cały czas jest powyżej dziesięciu woltów, czyli tak jak w Hondzie. Czyli tu przykładowo dziesięć siedemdziesiąt spadło podczas rozruchu. Tutaj dziesięć siedemdziesiąt dziewięć. On rejestruje, pokazuje zawsze dwa ostatnie rozruchy. Na starym akumulatorze zawsze, przynajmniej w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent przypadków było dziewięć z przodu. Czasami osiem, dziewięć i on już wtedy pokazywał na czerwono. Natomiast stali widzowie kanału wiedzą, że w Maździe, nieraz to pokazywałem, można wzbudzić pełne ładowanie. Teraz sobie zrzuca trzynaście, jedenaście. Ogrzewaniem tylnej szyby. I on wówczas, pokazywałem to nieraz, zawsze wchodzi powyżej czternastu, wchodził powyżej czternastu woltów na starym akumulatorze fabrycznym od Yuasy. Natomiast w tym momencie, przez ten tydzień, z ciekawości włączałem nieraz i słuchajcie, ani raz nie wszedł powyżej czternastu woltów. Czyli w tym momencie ogrzewanie, no i wchodzi gdzieś, słuchajcie, na trzynaście sześć, trzynaście siedem. W tym momencie trzynaście sześć niecałe. Dziwna sprawa, dlaczego? Bawiłem się tym ogrzewaniem już, nie wiem, z piętnaście razy na pewno. I ani razu nie widziałem czternaście woltów. Natomiast przy odpuszczaniu pedału gazu pełne ładowanie w ramach inteligentnego ładowania i widzę tu pięknie czternaście pięć, czternaście sześć, czyli tak jak było na Yuasie. Wyłączam. No i teraz zrzuca i mamy trzynaście dwa. Włączmy mu światła mijania długie. Nie ładuje w tym momencie, przynajmniej B M dwa nie odbiera tego za ładowanie, ale nie schodzi do dwunastu. Chociaż szczerze powiedziawszy widziałem tutaj dwanaście dwa, dwanaście trzy podczas jazdy. Wyłączę.
Mamy trzynaście jeden. No i pokażę Wam ostatni tydzień. To jest dzień dzisiejszy. Czyli Mazda stała w garażu dwanaście, coś nie chcę ostrzyć, dwanaście siedemdziesiąt sześć. O, mamy ostrość. Tutaj pożyczyłem auto bratankowi. Nie wiem, może siedział w aucie, słuchał radia, bo mamy jakieś takie spadki. I potem wracał w dzień, godzina czternasta. I zobaczcie, przez całą trasę, a nic mu nie mówiłem o jakimś ogrzewaniu, żeby włączał, więc na pewno nie włączał. Czyli było pełne ładowanie, no prawie pełne, powyżej trzynastu. Nie ma nigdzie czternaście. Przez całą jazdę powrotną od czternastej, od czternastej dwadzieścia trzy do czternastej pięćdziesiąt siedem Mazda ładowała prawie że pełną mocą. No i potem stała w garażu. No i stała z wysokim napięciem, no bo właśnie tutaj było wysokie ładowanie. A tutaj ja pojechałem przed chwilą. No w sumie też są takie spadki. Pojechałem o osiemnastej, tutaj auto stało jakieś pół godzinki, więcej może. dwanaście osiemdziesiąt. Natomiast siedem dni. Tak, to wszystko już, już jest na nowym akumulatorze. Czyli zobaczcie, jak Mazda stoi w garażu w nocy. dwanaście osiemdziesiąt, pięknie. Kolejny dzień tutaj gdzieś stoi. dwanaście osiemdziesiąt. dwanaście osiemdziesiąt stoi w nocy. Kolejna noc, dwanaście osiemdziesiąt. Kolejna noc, tutaj auto stało dwa dni, widzę. dwanaście, niecałe siedem. I tutaj znowu musiało być pełne ładowanie podczas jazdy, bo Mazda stoi dwanaście dziewięćdziesiąt. Pięknie. Tutaj jakieś krótkie jazdy i znowu Mazda stoi dwanaście osiemdziesiąt. czternaście dni. Tak, tutaj jest przygoda ze starym akumulatorem. No widać, słuchajcie, zobaczcie, że te słupki wszędzie są wyższe niż tutaj na starym akumulatorze. Przecież to z daleka widać, że te linie są dużo wyżej niż tutaj. Także siłą rzeczy stary, stary akumulator no powoli umierał. Chociaż pojawiły się krytyczne komentarze, po cóż to wymieniałeś ten akumulator. Dzięki, trzymajcie się.